Nagrywam, słuchajcie, dzisiaj z Muchowca. To jest taki teren rekreacyjny, dosyć duży zieleni w Katowicach. Wyszłam na rower pierwszy raz w tym roku. W zeszłym w ogóle mnie nie było tutaj i tak pomyślałam, powiem Wam, że człowiek powinien wyznaczać sobie cele. Dzisiaj w takim otoczeniu zieleni chciałam to w innym miejscu nagrać, ale wszędzie mnóstwo ludzi, słuchajcie, wszędzie mnóstwo ludzi. To teraz pani usłyszała, że ja nagrywam i poszła sobie z powrotem, <laughs> chociaż mówiłam, że może przejść. Ale co chcę Wam powiedzieć, tak sobie pomyślałam, bo ja tak zamierzenie postanowiłam coś tu nakręcić, bo mam mikrofon ze sobą. Mam nadzieję, że będzie dobrze mnie słychać. Ale dzisiaj tak sobie, powiem Wam, uświadomiłam rano, bo Armani, mój kocur, Brytyjczyk, często mnie budzi rano. On wchodzi na drugą poduszkę wolną, obok mojej i oczywiście zaczepia pazurkami. Tak, zaczepia pazurkami, żeby mnie obudzić i żebym go głaskała. Zobaczcie, kot się dopomina o swoje. Czy nawet o jedzenie jest to samo. Będą chodzić, gadać, miauczeć do skutku. I co chcę Wam powiedzieć? I czasami my, jako ludzie, pewne rzeczy sobie odpuszczamy, bo wydaje nam się coś nierealne, niemożliwe, a to tak naprawdę nie jest, bo tak naprawdę to, na czym nam zależy i będziemy to czuć całym sobą, to my to otrzymamy. Tylko my musimy tego bardzo chcieć. I tak jak kot, słuchajcie, dopomina się o jedzenie, o głaskanie. Wiecie, ja czasami mam dość, on ostatnio codziennie rano przychodzi, kładzie się na poduszce, ja udaję, że śpię, a on mnie tak, słuchajcie, pazurkami, łapką, delikatnie. Znaczy, może nawet nie pazurkami, ale tak łapką. Ciach, żeby go zacząć głaskać. I jak tak sobie pomyślę właśnie o tym, jakie są koty. Koty chodzą swoimi drogami. Każdy z nas też jest sobą. O osobach z tej organizacji mówi się kocia wiara, tak? Ale powiem Wam, że to tak nie do końca jest, bo tak naprawdę osoby, które wychodzą, to są Takimi kotami, które chodzą własnymi drogami. I co chcę Wam powiedzieć, jeśli mnie oglądają osoby z organizacji, to będzie takie krótsze nagranie, to zachęcam do podążania własną drogą. Nie śladami tej ośmiornicy z Warwick, piękne motyle tu latają, ale kroczenia własną drogą, bo każdy z nas jest inny i każdy ma prawo sam dokonywać wyboru, a nikt nie ma prawa nas osądzać. I słuchajcie, teraz mi się przypomniał właśnie z Ewangelii Jana 8 rozdział, pierwsze 11 wersetów, które po prostu wywalono, inne również. To są właśnie wersety, które mówią o osądzie. W organizacji, jak wiecie, osoby, które wyszły, to jest standard. Osąd, krytyka, to jest coś, co jest na porządku dziennym. Człowiek ma obawy, co założyć, czego nie założyć, jak wyjść. I powiem Wam, że ja jak pamiętam, pewnego razu kupiłam sobie na rower takie spódnica spodenki. Wiecie, wygląda jak spódnica, ale pod spodem są jeszcze spodenki. I powiem Wam, że przyjechałam do domu, przemyślałam to i stwierdziłam, że to jest niechrześcijańskie, bo trzeba, bo tak naprawdę jak ktoś mnie zobaczy z osób z organizacji, że jadę na rowerze i jadę w spódnicy, no to co w miniówie jeździ? I powiem Wam, że teraz żałuję. No ale cóż, już tego nie zmienię. W każdym bądź razie ubiór, tak, organizacja dyktuje to, co mamy nosić. A jak wiecie, słuchajcie, też rozmawiałam z taką siostrą i są osoby, które nie lubią biżuterii, lubią jej więcej, lubią jej mniej, mają swoje jakieś swoje gusta i tak naprawdę nikt nie jest sobą do końca tam. Ostatnio wracałam z centrum, spotkałam osobę ze sąsiedniego zboru Ligota. Usiadłam naprzeciwko niej, wiecie, 4 siedzenia, 2 naprzeciwko siebie, po 2. I powiem Wam, tak mi jej szkoda było. Ja byłam wtedy na Messengerze, z kimś pisałam, uśmiechnięta, <laughs> zadowolona, a ona siedziała taka ponura, smutna. Nie wiem, na pewno się źle czuła, bo się do mnie nie odzywała. Jak wysiadałam z autobusu, życzyłam jej miłego dnia. Mówię, no cóż, nie będę jej w zakłopotanie wprawiać, bo później odbiorą to jako prześladowania, tak? No, także widzicie, odważyłam się wyjść na rower. Też sobie wytyczyłam dzisiaj taki cel, bo było piękne, bezchmurne niebo od rana. Miałam jechać z córką na grzyby, ale zmieniły się plany.
I zdecydowałam się przyjechać tu na Muchowiec. Jestem chyba od 3 godzin. Jeżdżę z przerwami. Także przewietrzyłam mój rowerowy strój we wzory łowickie, oczywiście kolorowy, bo staram się na kolorowo, ale zachęcam Was właśnie do wytyczania sobie celów i dążenia do nich. Tak jak kot, słuchajcie, on jest namolny i tak samo my, coś tam, samolot leci, bo tutaj jest niedaleko lotnisko. I tak jak kot jest jak gdyby jest bardzo cierpliwy. Nawet powiem Wam teraz, przyszła mi do głowy kwestia tego, jak poluje. On potrafi czaić się dosyć długo, zanim zaatakuje. I to też mnie uczy cierpliwości, bo czasami nie otrzymujemy tego, co byśmy chcieli. Te zmiany w nas nie następują tak, jakbyśmy chcieli. To ma też związek z takimi blokadami, barierami energetycznymi, bo jak coś jest niespójne, nasza myśl z tym, jak my funkcjonujemy, to tak za pstryknięciem się nie zdarzy, więc my musimy, jeśli czegoś pragniemy, fizyka kwantowa mówi, już musimy się tak czuć, jakbyśmy to mieli. I wtedy, słuchajcie, wszystko do nas idzie. Także widzicie, to też w sumie był taki spontan, bo jechałam, zmęczona trochę jestem, zastanawiałam się, o czym co nagrać. Odezwała się do mnie też osoba, dziewczyna, która już ileś czasu temu wyszła z organizacji, ogląda mój kanał, bardzo się cieszę, pozdrawiam wszystkie te szczere, pełne miłości osoby, istoty, bo tak naprawdę dzięki zmianie, którą dokonujemy u siebie, możemy zmienić świat. I to właśnie też mówią osoby, które są w temacie podświadomości. Zmiana zaczyna się od nas, więc jeśli chcemy coś zmienić na zewnątrz, a świat jest dla nas lustrem, to pierw powinniśmy to zrobić u siebie. Także zachęcam Was wgłębić się w te tematy. Ja dzisiaj tak mnie widzicie w całości, 3/4 może, tak? Postanowiłam się pokazać Wam tutaj w otoczeniu zieleni. Zjechałam na taką boczną alejkę, gdzie jest cisza, spokój, tam jest mnóstwo ludzi.
Jest trasa rowerowa, deskorolki, rolki. Naprawdę, kto nie był na Śląsku, to nie zdaje sobie sprawy, ile my mamy tu zieleni. Jak ja się przeprowadzałam 33 lata temu, to zawsze mi się Śląsk kojarzył z czymś czarnym, ponurym. Okazało się, że więcej zieleni jest niż w moim otoczeniu było, w centralnej Polsce, w której mieszkałam. Także zachęcam, jak można przyjechać, pozwiedzać Katowice, Nikiszowiec jest piękny, tu Muchowiec, samoloty, szybowce latają, drony też widać, mnóstwo ludzi z dziećmi. Każdy korzysta jeszcze z tych ciepłych dni. Mam nadzieję, że i Wy też. Zobaczymy, o czym będzie kolejne nagranie. Mam pewną myśl. Tutaj już w otoczeniu tej zieleni nie chcę tego poruszać, bo no, to będzie trochę ciężki temat, taki jak zwykle, ale dzisiaj taka mała odskocznia, więc zachęcam, słuchajcie, do tego, aby starać się być sobą i żyć w zgodzie ze sobą, bo jak żyjemy w zgodzie ze sobą, to jesteśmy szczęśliwi, jak robimy to, co chcemy, a nie to, co musimy, bo to są dwie odrębne kwestie. No, ktoś mógłby to podważyć, tak? Ale to już będzie jego osobiste zdanie. Myślałam, że ktoś idzie, ale nie, ptaszki ćwierkają. Słuchajcie, samolot znowu leci, lata. Także pozdrawiam Was wszystkich. To jest takie króciutkie nagranie. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam opowiedziałam tego, co tutaj się dzieje, bo jest naprawdę pięknie. Tam ludzie też są miejsca, że można grillować, zjeść coś, naprawdę usiąść na ławce. To jest taki niesamowicie olbrzymi parkolas, bym to określiła, bo ja koło mnie jest też Park Kościuszki. Też prawie, że jak las wygląda. O! Słyszeliście? Poleciał samolot znowu. Także słuchajcie, czuję się jak na wsi. Tutaj jak człowiek przyjeżdża, czuje się jak na wsi. Pachnie zielenią. Pięknie. Także słuchajcie, życzę, abyście też również korzystali z tych ciepłych dni. Ja sobie postanowiłam, że jutro też wypuszczę się na rower, żeby pojeździć i skorzystać z tej pogody. Nie oglądam telewizji, nie wiem, w internecie mi się tylko wyświetla, jaka temperatura i pogoda będzie jutro. Zachęcam Was również do spędzania czasu w zgodzie ze sobą.
To na razie. Do miłego usłyszenia. Było mi bardzo miło. Życzę Wam miłego popołudnia, poranku albo nocy. Do zobaczenia.